Cześć, witajcie, z tej strony Wacha. Remaster Skyrima został oficjalnie potwierdzony. Konkretnie będzie to Skyrim Special Edition, który zostanie wydany na P C oraz konsole najnowszej generacji. No i oczywiście znajdziemy tam ulepszenia graficzne, a także wszystkie dodatki. Te ulepszenia graficzne, em, nie są jakieś powalające, gracze na P C-tach mogli je uzyskać już dawno temu, instalując sobie kilka modyfikacji, ale dla graczy konsolowych myślę, że to jest dobra informacja, w szczególności, że dostaną oni różnie, również obsługę modyfikacji. E, według mnie jest to w sumie najważniejsza e, informacja, jeśli chodzi o ten remaster, no bo jednak Skyrim bez modów traci naprawdę dużo, e, i te modyfikacje, mm, po prostu przedłużają żywotność tej gry. Jest jeszcze jedna ważna informacja, która szczerze mówiąc trochę mnie zaskoczyła. E, konkretnie jest to to, że mm, wszyscy użytkownicy, którzy posiadają Skyrima na Steamie i mają do niego wszystkie dodatki, no to otrzymają tą zremasterowaną edycję za darmo. E, ja się spodziewałem, że Bethesda, wiecie, no będzie to sprzedawać również na P C-tach, e, że niezależnie od tego, czy mamy już Skyrima kupionego, no to jeśli byśmy chcieli sobie pograć w tego remastera, to niestety byśmy go musieli kupić. Jednak nie zrobili tego. No oczywiście jest to e, na pewno duży plus. E, myślę, że większość graczy pecetowych otrzyma tą, em, tego remastera, no bo jednak teraz te dodatki są tanie i myślę, że, e, większość graczy te wszystkie D L C posiada. Mam tylko nadzieję, że nie spowoduje to problemów z modyfikacjami, że nie będzie to w tym stylu, że wiecie, e, wyjdzie remaster i twórcy modyfikacji będą wszystkie je musieli, e, jakby robić od nowa i dostosować do tej, e, nowej wersji. No a niestety jest to możliwe, zobaczymy, co z tego będzie. No a konkretnie dowiemy się już dwudziestego ósmego października, no bo wtedy właśnie, e, Skyrim Special Edition będzie miał swoją premierę. Wydaje mi się, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.